Hejka. Nie mam internetu, więc stwierdziłam, że wejdę sobie do Painta 3D. Narysuję coś dla was. Action to 3D. No. Więc. No to teraz. Większość dziewczyn lubi różowe, ale też większość nie lubi różowego. O, nie wiedziałam o tym. XD. Tak se spróbowałam przybliżyć w ogóle. Tylko. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to trzeba wejść na ten, jak wejść na tego Painta, trzeba po prostu wejść na zwykłego Painta i tam w rogu masz kontynuuj w Paincie 3D. A jeśli nie masz, to nie wiem, może Paint 3D czy coś takiego, jak nie masz w ogóle ani nic takiego, no to nie wiem, ale w ogóle zapomniałam się chyba przywitać, nie wiem. Ech, ja to o wszystkim zapominam. Czy zapomniałam się przywitać? A jeśli zapomniałam, to hej. XD. Lubicie XD? No słowo chodzi mi, nie żadnego youtubera czy coś. Bo to by było trochę dziwne. Potem zrobię chłopaka. Mój ulubiony kolor to w ogóle fioletowy, biały, czarny, zielony i czerwony. I w ogóle piszcie, czy lubicie Moniki, czy lubicie Team X, bo ja lubię. Jestem Team Kociołki, czyli bo Monika ma. Piszcie, jeśli lubicie Team X, to kogo jesteście, kogo uwielbiacie i kogo jesteście team. Jeśli nie znacie nazwiska, to napiszcie imię. Ja znam Monikę, więc chodzi. Jestem kociołki. No dobra. Co jest?
Dobra, spodnie będą jeansowe, więc może taki kolor. Nie tło, tylko to. Nie tło, tylko spodnie. O i w ogóle pozdrawiam <clears throat> nie moich hejterów. Sorry, że źle piszę, ale po prostu źle piszę, okej? Nie wtrącajmy się w ten temat. A w ogóle jeśli macie TikToka, wpadajcie na mój kanał. G A C H A, ale to razem. Kropka. G, nie. Nie. T I TikTok. Kropka. G A C H A. Jakby ktoś nie wiedział, jak się pisze. Kropka C L U B. Na końcu B, a nie P. I w ogóle <clears throat> jeśli macie w swoim niku Gacha, to proszę piszcie, bo ja lubię Gacha. <clears throat> Znam osoby, które się tym interesują. Dajmy buty czarne, niektóre lubią czarne kolory. Buty czarne. Ktoś. Dobra. XD. Jak nazwiemy? Piszcie swoje pierwsze litery imienia. Spróbuję coś z tego użyć. A jeśli nie spodoba wam się, to nazwiemy ją was wszystkich Grażyna. A w ogóle jak mam was witać? Mogę Grażyny i Janusza. <laughs> XD. Ale jeśli chcecie, bo ja wiem, że to jest nazwa. To jest siaczkowaty kolor tu. Tak mi się zdaje. Jej, weekend, jutro wolne. W ogóle czy wy macie zadanie domowe na wolne, bo ja nie. I fajnie. Bo wtedy nie mój. Możesz sobie na przykład do kompa odradzić. No co? <laughs> Help. Nie umiem idealnie czegoś zrobić. Kiedy indziej się nauczę. Bo teraz mi się nie chce być wolny. Proszę, nie obrażajcie mnie, że ja tak rysuję. Dobra. Damy po prostu grubość.
Co? Nie chcę wam dać takich oczu. Gdzie to się cofa? Dobra, cofnij. Cofnij to. Czekaj, mam pomysł. Biały. Czarny. XD, ja wiem, że to <laughs> wygląda jak jakiś ces. Nie umiem rysować. Co to? <laughs> To będzie Grażyna, ewidentnie Grażyna. No dobra. Niech tak zostanie. No, na razie to będzie Grażyna. Okej.